Hej kochani, witam Was serdecznie w nowym zdrapkowym odcinku. Dzisiaj taki odcinek tak naprawdę w sumie w klimacie bardziej świątecznym, zimowym, ale no ciekawa propozycja, którą zaraz Wam powiem, skąd ona tak naprawdę się wzięła, bo odcinek, że tak powiem, zbiorowy, pomysł zbiorowy, <laughs> bo moi drodzy, no jak pytałam Was w poprzednim odcinku o zdrapeczki, które chce, chcielibyście zobaczyć, to Justynka z kanału Good Luck napisała mi, że świąteczne odliczanie, bo nie ma tej zdrapki u niej, także pozdrawiam Justynko serdecznie. No i kupiłam te świąteczne odliczanie i powiem Wam, nie miałam pomysłu, z czym je zestawić. No i nasza kochana Marysia Mary podpowiedziała mi, żeby to zestawić ze zdrapką na dobry rok, bo to takie fajne połączenie. Tu taka zimowa zdrapka, tutaj też mają takie nawiązanie do ka- takie kalendarzowe, o, takie kalendarzowe zdrapki i że to ma właśnie takie fajne nawiązanie. Także Marysiu, wielkie serducha dla Ciebie i kochani, Wy również zostawiacie dla Marysi serduszka. Pamiętajcie o Marysi, bo Marysia nie prowadzi na razie póki co swojego kanału Mary, ale miejmy nadzieję, że wróci do nas z nową energią, z nowym tematem, z nowym kontentem i będziemy ją mogli jeszcze usłyszeć i zobaczyć. Także kochani, łapeczki w górę dla Mary zostawiamy, a ja Tobie, misia, buziaki posyłam i dziękuję Ci bardzo za super pomysł na zestawienie tych dwóch zdrapeczek. Także co, moi drodzy, myślę, że będziemy już zaczynać. Jeśli miałabym jeszcze osobiście powiedzieć, wolę ogólnie świąteczne odliczanie, bo w zdrapce na dobry rok nie miałam jakiegoś tam szaleństwa, ale może uda się trafić tą choinkę, no byłoby w ogóle super i cudownie i tak dalej. Także co, wkład w dzisiejszy odcinek to jest czterdzieści pięć złotych, tak, tak klasycznie, standardowo. Tematyka naprawdę <laughs> taka świąteczna, ale myślę, że odcinek Wam się spodoba, bo jednak zdrapki no współgrają ze sobą. Także zapraszam do oglądania i lecimy z drapaniem. Także drodzy moi, zaczniemy sobie od zdrapki na dobry rok. <clears throat> Zdrapki z mniejszym nominałem kwotowym. No dobrze, także tą pierwszą zdrapeczkę dedykuję Marysi. No i zaczynamy. Mamy tutaj styczeń dwadzieścia złotych i tysiąc, luty pięćset i sto, marzec dwieście i sto, kwiecień, czyli miesiąc urodzin Mary, mamy pięćset i dziesięć. Oj, no lepiej by było, gdyby dwie pięćsetki były, no ale <laughs> jakby były dwie dyszki tutaj też bym się nie pogniewała. Lepsze to niż nic. Maj pusto, czerwiec pusto, lipiec uuu, pięćset tysięcy, jakby dali dwa razy, to by było coś. Dobra, sierpień, miesiąc Dawidka, pięćset i dwadzieścia, no nie udało się. Wrzesień dziesięć tysięcy i dwadzieścia, październik dziesięć tysięcy i pięćdziesiąt, listopad dycha i tysiąc, grudzień, mój miesiąc, pięćset tysięcy <laughs> i pięćdziesiąt złotych, ale trole. Dobra, i lecimy. Mamy teraz premię. Czy znajdziemy tu dzwonek? Nie, stoi bałwan. Bałwan wart dziesięć złotych, no ale może będzie choinka. Nie, jest iglo. Także jeszcze dla pewności, dla wszystkiego sprawdzamy kontrolne. Oni te kontrolne tak wrzucają tutaj pomiędzy te kartki z kalendarza.
Yy, Y, tu jest M. Dobra, wszystko wiem. No to przechodzimy do następnej zdrapki. No to lecimy jeszcze raz ze zdrapką na dobry rok. Świąteczne odliczanie zostawimy sobie na koniec. No i mamy styczeń. Mamy w styczniu takie piękne kwoty, <laughs> ale powinny być podwójnie, żeby być wygrana. W lutym mamy dziesięć i dwadzieścia. No już mogli dać tą dychę, no co im szkodzi. Marzec dwadzieścia i pięćset. W kwietniu, no Mary, co tam będzie? <laughs> dwieście i połowa, dwieście i sto, połowa dwusetki. Maj. Maj nie ma. Czerwiec też nie ma. Lipiec pięćset tysięcy i tysiąc. Sierpień. No, Dawid, co tam masz? O, nie ma. Wrzesień tysiąc i pół tysiąca. No to lecimy do października. Kto się w październiku urodził? pięćset i dwieście. List, moja babcia. Tysiąc, sto i dziesięć tysięcy. No i grudzień. Co ja tu mam w tym grudniu? pięćdziesiąt złotych. O, i dychę. A pięknie by było, jakby te pięć dyszek tu się pojawiło. No dobra, to patrzymy, czy jest dzwonek. Nie, kokardka. A w bonusie figurki. No niestety, nie udało się. No już nie będę może dziabać tych kontrolnych, bo raczej widać, że nic nie ma. No to przechodzimy do świątecznego odliczania z propozycji od Justynki. Także pozdrowienia, Justynko, dla Ciebie. No i lecimy pod jedyneczką. Co my tutaj mamy? Ciuchcie. Pod dwójką mamy skarpetę. O, ale skarpety drogocenne. pięć tysięcy warte takie skarpety. Kto to takie skarpety widział? <laughs> Dobra, lecimy. Lecimy z trójką. Stroik. O, stroik za milion. Pod czwórką mamy kartkę. Pod piątką. Pod piątką jest bałwan. O, ten bałwan warty milion. Droższe te bałwany w świątecznym <laughs> odliczaniu. Na dobry rok był wart dziesięć złotych. Dobra, tu mamy szyszki. Szyszki za trzysta. Świeca za tysiąc. Tu mamy piernik. Pod dziewiątką. Co się kryje pod dziewiątką? Pod dziewiątką jest gwiazda. Pod dziesiątką mamy aniołka pięknego, wartego stówkę. Szkoda, że aniołek nie wygrywa. Musimy znaleźć prezent. Pod jedenastką mamy czapkę. No czemu nie prezent? O, albo tutaj taki pięć dyszek, sympatyczne by było. Pod trzynastką mamy kominek. sto tysięcy też by się przydało. Łyżwa.
Dalej mamy skrzata. Skrzat. W Lotto same skrzaty, tylko takie robią figle, że tylko puste zdrapki wysyłają. Dalej mamy renifera. Dalej jest kożuch. Pod dziewiętnastką jest rękawica. Pod dwudziestką mamy sanie. Kurczę, chyba nie czas na prezenty. Pod dwadzieścia jeden mamy lizak. Pod dwadzieścia dwa dzwonek. Dzwonek to ja bym wolała w tamtej poprzedniej zdrapce. No i zbliżamy się ku końcowi, moi drodzy. Zobaczymy, co tu będzie pod dwadzieścia trzy. Pod dwadzieścia trzy kula. No i teraz najciekawsza kwestia, czy emocje do samego końca będą, czy będzie tu wygrana. Tym, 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 tym. No i drapiemy. A, trąbka. Zrobili mnie w trąbę. SARS. No, zrobili mnie w trąbę. Taki tego finał dzisiaj jest. No ale cóż, pozdrowienia dla Marysi, pozdrowienia dla Justyny. No i co? Dzisiaj przetrąbione, przetrąbione czterdzieści pięć złotych. No cóż, lotto mnie w trąbkę zrobiło. Mam nadzieję, moi drodzy, mimo to, że odcinek Wam się spodobał, że zechcecie zostawić łapeczkę w górę na pocieszenie dla, dla znaku Waszego po Was, jakby tu taki znak po sobie, jakiś fajny, ciekawy komentarz, coś tam od siebie napiszcie, czy lubicie świąteczne odliczanie, czy na dobry rok lubicie, co tam ostatnio udało Wam się wygrać, czy drapiecie, czy tylko oglądacie. No i co? Moi drodzy, ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam dzisiaj za dzisiejszy spędzony wspólnie czas. Życzę Wam miłej soboty, udanego weekendu. Zobaczę jeszcze, czy na niedzielę wrzucę jakiś odcinek. Zależy, jak będę stała też i czasowo, no i też i <laughs> finansowo. Także co? Ja się dzisiaj żegnam. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz. Do zobaczenia już wkrótce. Buziaczki. Pa, pa!